Witajcie kochani ponownie. Nagrywam ten film w chwili takiej większej euforii, nastroju takiego, który jest po wypiciu kawy <laughs> do lepszym nastrojem troszeczkę. Mogę coś nagrać w końcu, nagrywać. Co mogę powiedzieć? Mianowicie to, że radzę sobie jakoś z tymi przeciwnościami losu, choć nie zupełnie, bo jeżeli chodzi o poczucie obowiązku domowego, czy na przykład sensu swojej egzystencji, no to jest jednak duży z tym problem. Ale chwytam się czego mogę. Chwytam się <clears throat> szydełkowania. Ostatnio zacząłem szydełkować trochę. Pisać wiersze dla dzieci, opowiadanie kryminalne, które dokończyłem. Udało mi się napisać. I z tego jestem dumny, że potrafię się przeciwstawiać temu wszystkiemu, jak to wszystko wygląda. Nie jest mi łatwo, bo wiadomo, są to zaburzenia osobowości, które nie mają remisji objawów. Jest to życie euforią lub dysforią lub apatią, stanami depresyjnymi, ale kiedy mam chwilę dla siebie i dobrą chwilę, jeżeli chodzi o nastrój, to potrafię działać wiele. I są, jak to się mówi, <laughs> wokół mnie przyjaciele. Tak, dokładnie. I tego się trzymam i chcę trzymać, że w życiu każdego człowieka jest ważne to, żeby mieć kogoś przy sobie, kogoś bliskiego i żeby tworzyć więź, jakąkolwiek więź z drugim człowiekiem. Niezależnie od tego, z jakiego miejsca to się dzieje. A to się dzieje akurat z tableta, z którego nagrywam. A mojego dziecka tableta. No. I to jest wspaniałe dziecko, którym się opiekuję i zajmuję na co dzień.
Ale też nie zapominam o sobie, żeby mieć jednak pasję, jakieś zainteresowania, bo jest to ważne. Żeby w życiu szukać nadziei, szukać czegoś więcej niż tylko biernego podążania w kierunku jakiegoś celu, który nie ma sensu. Dla mnie wszystko sens ma, choć czasami wydaje mi się, że jestem w tak wielkiej pustce, o której już mówiłem wcześniej w filmie, że nie jestem w stanie nic ze sobą zrobić. Nic. Kompletnie. Jestem zawieszony zupełnie. Patrzę w ścianę, w sufit i zupełnie nie jestem w stanie nawet ruszyć się z łóżka. Takie są momenty w moim życiu. Milczę, nie odzywam się, z nikim nie utrzymuję kontaktu na forach dyskusyjnych, ani w ogóle, chociaż miałem zamiłowanie do tego, duże zamiłowanie. Ale tak naprawdę teraz nie jest to dla mnie istotne aż tak, chociaż niebawem do tego na pewno wrócę, jeżeli pozwoli mi na to nastrój. Ważne jest to, aby się przeciwstawiać tym stanom, co nie jest łatwe, ale jest to możliwe, jeżeli chodzi o euforię, bo w dysforii czy w stanach apatii jest to niemożliwe, bo to są stany poddepresyjne, subdepresyjne, które jak depresja paraliżują po prostu i wprowadzają w taki stan, że nie jest się w stanie niczego dotknąć, niczym zająć. Wartości człowieka nie ocenia się tylko po tym, co robi, ale jak działa względem siebie i względem innych, to wiadomo. Ale ja te filmy nagrywam ze względu na to, żeby dać upust swoim emocjom, swoim myślom, swoim przekonaniom i żeby było to dla mnie wartościowe i żebym odczuwał większy sens życia niż dotychczas. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za wysłuchanie mojego filmu.